Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Rafał Jabłoński, reprezentuję Wędkuję.pl oraz Fundację Nasze Wody. A dzisiaj mamy bardzo ciekawych gości, bo to są panowie z Niezależnego Towarzystwa Wędkarskiego NTW Kwidzyn, którzy od ile? 33 lat użytkują ile obwodów rybackich?
Obwód 1. Obwód 1, ale wód mamy ogólnie 6.
Jeden obwód. 6 jezior, jakby zbiorników.
6 wód ogólnie.
Czyli mamy przykład tego, i tu za chwilę sobie chwilę porozmawiamy z panami, jak może wyglądać taki docelowy model zarządzania wodami w Polsce, które nie są w gestii ani Wód Polskich, ani Polskiego Związku Wędkarskiego, tylko takich niezależnych organizacji. Panie prezesie, to 33 lata to trochę czasu jest, ale to chyba nie był taki czas tylko wygodny, taki sielski, spokojny, dużo się działo.
Tak, bardzo dużo. Nie, nie, nie. Trzeba zacząć od samego początku, jak było w ogóle dziwne dla wielu osób, dla sądu, co to powstaje, a po co to powstaje, w jakim celu. I sama rejestracja w sądzie okręgowym trwała około 5 miesięcy, 3 rozprawy i dopiero rzeczywiście fakt ten, że kolega zadał sędziemu po prostu na ostatniej rozprawie pytanie, jeżeli pan uważa, że wędkarstwo jest tylko jedno w Polskim Związku Wędkarskim, to proszę powiedzieć, dlaczego w takim razie piłka nożna jest w wielu klubach. I to jakoś go chyba przekonało do tego, że rzeczywiście zarejestrował nas. No 33 lata to jest naprawdę dużo. Powiem szczerze, że różne były koleje losu, ale najważniejszą rzeczą dla nas to było jednak zdobycie wód. Od tego trzeba zacząć, bo są towarzystwa, które autentycznie funkcjonują, ale nie mają swoich wód, a są towarzystwa takie jak nasze, nie ma ich za wiele, ale mimo wszystko są w Polsce, które gospodarzą na wodach całkiem dobrze, przy czym głównie na wodach dzierżawionych od gmin. Tu trzeba sobie jasno powiedzieć, nie?
No bo generalnie tych konkursów jest bardzo mało, dlatego że obecny model bardzo betonuje jakby sytuację.
Tak, niestety.
Jeżeli uprawniony obecny, który użytkuje wodę, składa wniosek o przedłużenie umowy, to dalej jest użytkownikiem.
Dokładnie.
Właściwie nie da się go z tej wody wygonić. Więc to jest, to panowie potwierdzacie, że tak jakby ten mit tych niby konkursów, tych przetargów, to dotyczy jakichś paru procent może wody, natomiast 90 parę procent jest cały czas, to prawie się robi już pokolenia kolejne wchodzą i przejmują z dziada pradziada prawie użytkowania, przecież de facto to jest woda państwowa.
Tak jest.
Wszyscy obywatele powinni z niej móc korzystać, prawda?
Tak jest. No niestety. Nam się trochę udało dzięki dobrym stosunkom z gminą, na której terenie te wody leżały i nie ukrywam, ona nam pomogła dostać te wody, ponieważ wówczas to był rok przecież 1990, Przepraszam, 2004, kiedy autentycznie wody żeśmy pozyskali, to gospodarzyła wodami Agencja Własności Rolnej Skarbu Państwa i oni decydowali o tym, a ponieważ mieli długi wobec gmin, to udało się właśnie w taki sposób załatwić.
Gminy. Ale pewnie było tak, że ponieważ wy istnieliście i rozmawialiście z gminą, no to oni powiedzieli, jest ktoś, kto może to robić, tak?
Nie? Tak, oczywiście.
I inaczej, jak się panie prezesie teraz, bo to jest obecny prezes, to mamy honorowego prezesa.
Tak. Ja może nim oddam mu głos, to ja chciałbym tylko powiedzieć jedną rzecz.
Tak. Mhm.
Ja prezesowałem 31 lat. Dodam tylko, że nasze towarzystwo było pierwsze w Polsce, co jest łatwe do udowodnienia.
Ewenement. Mhm.
I powiem szczerze, że po tych 31 latach rządzenia przeze mnie doszedłem do wniosku, że ja dalej już nie pociągnę, ja już nie mam tej energii, nie mam tego pomyślunku. I Sebastiana namawiałem cały rok na to. Mieliśmy zarząd 10-osobowy, ale uznałem, że to jest jedyna osoba, która się nada.
Bo to nie jest łatwe.
I dlatego oddaję mu głos.
Bo to nie jest łatwe zajęcie, prawda?
Proszę. Nie.
Administrowanie wodami, problemy właśnie z przepisami, z rosnącymi kosztami tych dzierżaw, bo to się mówi dzierżawy, tak naprawdę są użyczenia, czyli użytkowania tych obwodów.
Administracyjne, problemy administracyjne.
To wszystko rośnie, prawda? I koszty są coraz większe.
No, jesteśmy właśnie po odebraniu faktury za drugie półrocze. Suma jest powyżej 30 tysięcy, więc dla naszego towarzystwa no, dzierżawa jednego obwodu rybackiego pochłania prawie 70% naszych dochodów.
Za kilka jezior. A ile łącznie za ten cały obwód rocznie płacicie w tej chwili?
Ponad 60 tysięcy.
Ponad 60 tysięcy. To możemy podać dla porównania, że cały jeden z okręgów Polskiego Związku Wędkarskiego, cały okręg rocznie płaci 80 tysięcy.
Ponad 60 tysięcy.
Za kilkadziesiąt obwodów. To jest taka skala, dlatego że to są inne umowy, kiedyś były podpisywane dawno temu.
Cena pszenicy, która, że tak powiem, podskoczyła w przeciągu ostatniego roku, po prostu naszą dzierżawę no, podniosła 100% praktycznie, tak?
Masakruje. Mhm.
Z wody, za którą było płacone 20 kilka tysięcy, płacimy w tej chwili 60 tysięcy. No i no jest nam, że tak powiem, ciężko tą wodę zostawić. Tyle lat, że tak powiem, dbania o tą wodę, pilnowania jej, zarybiania. No, staramy się ją utrzymać, staramy się ją utrzymać.
Bo to jest dobra woda.
Jest to woda trudna, na pewno, ale jest to woda, którą znamy, którą nasi wędkarze znają i chcą tam łowić, więc staramy się ją utrzymać.
Mhm.
Mam nadzieję, że nam się uda i w przyszłości zmiany, które może się uda przeżyć, spowodują, że ta dzierżawa spadnie i pieniądze, które w tej chwili płacimy na dzierżawę, uda nam się po prostu wrzucić do wody, bo gdybyśmy te pieniążki, które, że tak powiem, przelewamy do państwa za dzierżawę,
Jasne.
Mogli inwestować.
potraktowali jako zarybienie czy ochrona wody, no to podejrzewam, żeby to było jedna z naprawdę ciekawych wód na Pomorzu, bo naprawdę wrzucenie 60 tysięcy do wody to jest troszeczkę na ryby.
Jasne. A jak się układa współpraca właśnie z samorządem, z gminą i tak dalej? Czy to dalej jest tak, że macie jakiś dobry z nimi tam kontakt i jest wsparcie? Czyli ten model taki, że lokalnie samorządy też mogą wodą administrować razem z organizacjami takie jak wasza, jest, można powiedzieć, pewnym takim modelem, do którego możemy dążyć gdzieś tam w Polsce.
O ile chodzi...
No bo zakładam jeszcze, przepraszam, tylko dokończę, że wasi członkowie mają transparentność, wszystkie wasze działania znają, wiedzą, wy podejmujecie to wszystko kolektywnie, są uchwały. Tak dużo macie członków w ogóle w stowarzyszeniu?
Stowarzyszenie członków ma ponad 2000 tak naprawdę. Aktywnych wędkarzy jest o wiele, wiele mniej. Zapraszamy na naszą stronę internetową, zapraszamy na nasz profil na Facebooku, wszystkie informacje tam są dostępne, rozliczenia finansowe i tak dalej.
No właśnie.
Więc stanowimy, my posiadamy w ogóle status organizacji pożytku publicznego, więc musimy z tego wszystkiego się rozliczać.
Jesteście badani finansowo też.
Jesteśmy badani, jesteśmy kontrolowani.
Sprawozdania są publikowane też oficjalnie.
Sprawozdania mamy obowiązek publikować, więc to wszystko staramy się zrobić.
Tak jest. I nie wypływają jakieś dziwne faktury, że ktoś tam za jakieś nagle administrację wziął dziwne pieniądze czy coś.
No, cała administracja, cała nasza praca jest pracą społeczną. Tak naprawdę za...
No właśnie, jak diety jakieś są dla panów za coś tam?
Nie, nic nie.
Nic, absolutnie. Ja przez 31 lat nie wziąłem ani złotówki, jak nie dołożyłem.
Powiem szczerze, to jest nawet wzruszające.
Tak.
Natomiast jeszcze może uprzedzając niejako ten fakt, albo rozwijając sprawę tego kosztu dzierżawy, to ja chciałem powiedzieć, że, bo nie wiem, czy panowie wiecie, ale jestem również prezesem Krajowej Federacji Towarzystw Wędkarskich i od 2004 roku staraliśmy się zawsze walczyć o to, by traktowano nas, czyli organizację, na równo z
Mhm. Federacji. Na równi. Na przykład z Polskim Związkiem, który w jakiś sposób ma ciągle uprzywilejowaną pozycję.
Polskim Związkiem Wędkarskim, bo dokładnie, no nie,
A później my się dziwimy, że wszyscy muszą być w PZW, ale państwo też go traktuje jak jakiś taki dziwny twór, który trzeba pieścić i głaskać.
tak, jasne, dokładnie. Ale do czego chciałem zmierzać? Do 2004 roku nie ukrywam, że federacja miała kontakt z ministerstwem i z działem rybołówstwa jak najbardziej, tak, z Departamentem Rybackim, niezłe kontakty.
Departament Rybacki, tak? Rybołówstwa. Ministerstwo Rolnictwa.
Do wszystkich spraw byliśmy w zasadzie angażowani w sensie zgłaszania swoich opinii do nowych rozwiązań i tak dalej, i tak dalej.
Jako strona społeczna, konsultacje, tak.
Ale Od 2004 roku wszystko się zmieniło. Dzisiaj otrzymuję tylko na święta karteczkę z życzeniami.
Kartki. A były teraz konsultacje rozporządzenia nowego.
A jedną z najważniejszych uchwał, które federacja podjęła i wysłała do wszystkich świętych, była właśnie sprawa dzierżaw.
Kosztów.
Bo jak żeśmy zaczęli dzierżawić, to było 10 tysięcy złotych, a dziś, jak kolega powiedział, 60 tysięcy niewyjęte.
No. I to jest kilka lat ostatnich, nie?
I co najgorsze, to jest to, że wnioskowaliśmy o to, by wreszcie można było umowy zmieniać.
Takich kosztów.
No przecież przepisy się zmieniły odnośnie dzierżaw i tak dalej.
No tak.
Nie, nie ma mowy, jak żeście wzięli wodę w 2004 roku, do zakończenia umowy będziecie płacić tyle, ile tam zostało zapisane.
No niestety. To jest...
Ja już się wycofuję, <laughs> niech kolega więcej powie o problemach, bo on ma więcej w tej chwili problemów.
A teraz to zadam takie przewrotne pytanie panu prezesowi. Gdybyśmy wyobrazili sobie taki model, że w ogóle za wody, za tą część jakby gospodarki w Polsce nie odpowiada Ministerstwo Rolnictwa, czyli odchodzimy od modelu eksploatacji cały czas wód na zasadzie eksploatacji rybackiej, tylko postulujemy jako wędkarze, że tym się powinno zająć Ministerstwo Ochrony Środowiska jako nadzór związany z przyrodą i żeby raz na zawsze powiedzieć, że ta woda ma służyć celom rekreacyjnym, czyli głównie dla wędkarzy i tak dalej. To czy panowie widzą, że to jest dobre rozwiązanie, w sensie według waszej opinii?
Umożliwienie opieki nad wodami wędkarzom tylko i wyłącznie przysłuży się wodą, bo wędkarze będą dbali o miejsce, w którym będą mogli spędzać czas. Jeziora, które my użytkujemy,
No bo zakładam, że sieci nie ma u was.
ostatnie 10, właśnie chciałem to powiedzieć, od ostatnich 10 lat nie były nigdy sieciowane. Były przeprowadzone tylko bodajże 2 czy 3 odłowy kontrolne. Poza tym tam nigdy nie ma sieci, no pomijając sieci kłusownicze, które się zdarzają, chociaż ostatnio już coraz mniej mamy, że tak powiem, tych przypadków. Nowoczesna technologia bardzo w tym pomaga, więc staramy się to wykorzystywać. Współpraca z gminami, współpraca z mniejszymi jednostkami samorządowymi naprawdę układa nam się dobrze. Pozdrawiam tutaj oczywiście miasto Kwidzyn, od którego wynajmujemy, dzierżawimy wody. Pozdrawiam gminę Gardeja, która nam dzierżawi wody. I tutaj naprawdę ta współpraca przebiega na poziomie wzorowym i ceny są, że tak powiem, regulowane zupełnie innymi czynnikami niż kwintal pszenicy od hektara.
Mhm. Jasne, jasne. A kwestia jakiegoś sponsorowania ze strony samorządu, wsparcia zawodów i tak dalej, to też się zdarza, czy to z tym jest różnie?
Do niedawna mieliśmy duże wsparcie w postaci dotacji z miasta Kwidzyn.
Mhm.
No, w tej chwili to jest troszeczkę utrudnione, ale udaje nam się pozyskiwać jakieś nagrody, jakieś Wsparcie zawodów z poziomu miasta, powiatu. Także coś się dzieje.
Czyli oni widzą też w tym dla siebie korzyść, że wspierają was jako wędkarzy, wy macie członków, to wszystko działa, to jest lokalne, nie ma jakiejś wielkiej centrali gdzieś tam, która musi decydować.
Coś się dzieje. Nie, nie, nie.
Także to generalnie może w tą stronę powinniśmy w ogóle iść, że to rzeczywiście wędkarze się zajmują wodami, mają też fachowców, mają ichtiologów, mają, przecież piszecie operaty, tak samo musicie to wszystko zamówić, zamówić materiał zarybieniowy tak samo i tak dalej, zrobić to fachowo, ale nie w strukturze jakiejś scentralizowanej właśnie, że na końcu jest jakaś nadrzędna instytucja, która mówi, co trzeba robić z poziomu biurka w Warszawie, ktoś jest rządzi się
Dokładnie tak. No, mogę przytoczyć sytuację z zeszłego roku, kiedy operat, że tak powiem, nakłada na nas obowiązek zarybiania. W operacie mamy wskazane dwa ośrodki zarybieniowe, z którego możemy pozyskiwać tylko materiał.
Już w operacie.
Tak, już w operacie.
Absurdalne.
Telefon, że tak powiem, po materiał zarybieniowy, informacja, że to nie będzie w tym roku tego materiału, tak? Zamówiliśmy materiał z zupełnie innego miejsca, akurat trafiła nam się w zeszłym roku kontrola. No i trzeba było składać wyjaśnienia, dlaczego zarybienie zostało przeprowadzone materiałem nie z tego ośrodka, który na szczęście tutaj kontrolujący przyjęli nasze wyjaśnienia, że po prostu nie mieliśmy skąd, a chcieliśmy wypełnić operat.
Ale dlaczego w dokumencie takim jak operat jest wskazywany dostawca w ogóle materiału zarybieniowego?
Tak został skonstruowany operat.
Dlaczego to nie ma jakiegoś przetargu, konkursu? No? Przecież to wy tak naprawdę jesteście jakby zmuszeni do znowu dawania, zarabiania jakiejś instytucji, osobie i tak dalej, tak? No więc to ile tu patologii jeszcze jest takich cichych biznesów, gdzie ktoś ma załatwione coś na poziomie dokumentów. Po prostu o czym większość ludzi nie wie.
Przede wszystkim ja na przykład obserwuję przez tyle lat, że w tych działach związanych z rybactwem w ogóle w wodach polskich nawet nie ma fachowców. Od tego trzeba zacząć, nie? Jak ostatnio byłem na zarybieniu i przyjechała inspektorka z Chojnic, żeby nas skontrolować, to byłem przerażony. Przecież ta kobieta chyba po raz pierwszy jezioro widziała.
No tak.
I ja już nie Dokładnie, nie?
Inspektor ochrony środowiska, tak? Pewnie z inspekcji, no niestety.
To było dla mnie, to było straszne zaskoczenie. A jeszcze, jak jestem przy głosie, wracając do tej pana informacji, raczej propozycji odnośnie zmiany właścicielskiej wód, nie? My już w 2005 roku, jak tylko powstała federacja, jako jedną z pierwszych uchwał, żeśmy od razu podjęli uchwałę zmierzającą właśnie w tym kierunku, żeby pozbyć się tego obecnego modelu, a wrócić do tego, żeby te wody były dla wszystkich rekreacyjnie.
Modelu. No właśnie.
I ciągle moi koledzy, przynajmniej z innych towarzystw, też ciągle do tego dążą. Ja jestem za, ale bezwzględnie.
Czyli mogę liczyć na wasze poparcie też, nasze inicjatywy tego, żeby zakończyć raz na zawsze, co mówią też ichtiolodzy, model eksploatacji rybackiej wód. Że naprawdę mamy już jedzenie w sklepach, mamy akwakulturę, mamy hodowlę, rozwijajmy to, niech idą dotacje na to, niech tworzą się ośrodki hodowlane, a wody mają służyć do rekreacji, a nie hodowli mięsa.
Dokładnie tak.
No naprawdę, mamy już XXI wiek, ustawa obowiązuje prawie 40 lat, może czas najwyższy ją zmienić. I oczywiście mówi się, że była nowelizowana, ale to kosmetyczne zmiany wynikające ze zmiany przepisów unijnych, ale to dalej jest ta sama niestety ustawa tworząca model eksploatowania rybackiego.
Właściwie bezwzględnie, czy są sieci na wodach, czy też nie.
Dokładnie tak.
No dobrze, ja bardzo dziękuję, bo panowie na targach Rybomania też pewnie chcą chwilę sobie przejść po stoiskach. Pewnie będziemy wracali do rozmowy też z panami przy jakiejś okazji. Dużo się dzieje.
Zapraszamy.
Zapraszamy na nasze wody, zapraszamy na zawody, które organizujemy, zapraszamy na, że tak powiem, odwiedzenie pomorskich wód.
Bo wy macie ciekawe zawody, z tego co słyszałem, na przykład podlodowe na pstrągach.
Tak.
Także jak tylko jest lód.
No to wiadomo, ale...
Czekamy z utęsknieniem na temperatury, na lód. Wędkarze nasi dzwonią, kiedy będzie pstrąg.
Mhm.
No niestety ostatnie lata ta pokrywa lodowa jest tak niesprzyjająca, że bezpiecznych zorganizować zawodów nie da się.
No tak.
Jeżeli tylko wystąpi pokrywa lodowa, która to umożliwi, na pewno będą zawody pstrągowe z lodu.
Ja w każdym bądź razie już w tej chwili mogę chętnie i zapraszam w czerwcu mamy zjazd Krajowej Federacji Towarzystw Wędkarskich w Gardei i już w tej chwili zapraszam.
Mhm.
Za pośrednictwem mojego syna prześlę Państwu moje zaproszenia i będzie nam bardzo miło, jeżeli nas odwiedzicie.
Super. My będziemy zaszczyceni, jeśli będziemy mogli wziąć udział, bo ja uważam, że jak się będziemy konsolidować wszyscy, to naprawdę jest szansa, że być może w tym roku takim gorącym, wyborczym, gdzieś tam ten nasz głos wędkarski się też troszkę właśnie będzie słyszany.
Okay.
Politycy zobaczą, że nas jest więcej, że to nie tylko PZW, tylko naprawdę wędkarze mają też różne inne swoje struktury.
A na pamiątkę tego naszego pobytu tu proponuję, żebyście Państwo przyjęli od nas taką podpis jeszcze.
O, dziękuję, to pokażemy. Bardzo dziękuję. To zobaczmy. Tu jest logo Krajowej Federacji Towarzystw, to jest logo NTW Kwidzyn
Krótko. Tak,
I miasto Kwidzyn.
i miasto.
a to jest herb miasta Kwidzyn.
Także zobaczcie, działa, są ludzie, jest stowarzyszenie, nie ma problemu, że trzeba z jakimś okręgiem się dogadywać, prosić, można to załatwić.
Nie ma.
Tylko no naprawdę trzeba trochę chcieć i mieć współpracę z samorządem, z politykami. Bez tego będzie ciężko.
Ale przede wszystkim trzeba mieć naprawdę duże zaparcie społecznika, bo to jest, no, zresztą kolega zdążył.
Tym bardziej gratuluję, naprawdę gratuluję i będziemy w kontakcie.
No, dziękujemy.
Dziękuję. Do zobaczenia.